Ten mecz to jest ukoronowanie półtorarocznej pracy, która miała na celu udowodnienie kilku ludziom to, czego jesteśmy warci. Trener przyszedł, miał grupę hejterów, ludzi, którzy powiedzieli, że to jest człowiek znikąd. Później grupa hejterów przyczepiła się do naszego rozgrywającego. Olek Dziewa udowodnił wszystkim, że potrafi być zawodnikiem kompletnym, potrafi grać w ataku i w obronie. Ja udowodniłem, że mimo tego, że mam trzydzieści cztery lata, jeszcze zagram w półfinale e, Mistrzostw Polski. Wójcik udowodnił, że mimo tego, że nie grał w dwóch me- poprzednich meczach, wszedł i dał bardzo dobrą zmianę. Ten zespół udowadnia wszystkim dookoła, ale przede wszystkim sobie, co jesteśmy warci i temu go się cieszymy, że my teraz jesteśmy w czwórce, a inni ludzie, którzy w nas wątpili i którzy mieli coś do powiedzenia, mogą sobie gadać do woli. Teraz sytuacja wygląda w ten sposób. Czekamy na rywala. W tamtej parze jest dwa jeden i to są półfinały. Wszystko się może zdarzyć. Nieraz była taka historia, że o medalach zadecydowały kontuzje, szczęście, jeden rzut. Sprawa rozdania tego, co będzie działo się w bańce, jest otwarta.
Ogólnie w całej tej serii mieliśmy po prostu problem z, z organizacją jakąś naszą, naszej gry przez to, przez obronę Śląska, jaka, jaka była szczególnie na pick and rollach, yy, gdzie nas bardzo ograniczali. A w tej czwartej kwarcie wykorzystaliśmy kilka naszych przewag i wróciliśmy do tego spotkania i no, ta końcówka bardzo niefortunna. Nie chcę mówić, że nie powinno tak się stać, bo tak się stało, ale no, takie rzeczy się dzieją, wiadomo, w koszykówce gra się do końca i dzisiaj to Śląsk był lepszy w tej dogrywce. To ostatnie spotkanie gdzieś tam na pewno pozostawia w nas niedosyt i ta rywalizacja ze Śląskiem na pewno będzie jeszcze troszeczkę nam siedziała w głowach. Piąte miejsce i powrót do playoffów po, po kilku latach to jest na pewno spory sukces i, i powinniśmy gdzieś tam mieć obraz na cały ten sezon i z tego wyciągać jakieś wnioski, z tego się cieszyć. Ale tak jak mówię, no dzisiaj jest ciężko tutaj o, o takie oceny i na pewno za, za kilka dni pewnie moje zdanie będzie, będzie inne, będę na to patrzył z innej perspektywy, ale dzisiaj jest jak jest i na pewno jest taka złość i ten niedosyt, że tak się to skończyło.